Cześć, tu znowu ja, KYNSON, i powracamy do naszej szampańskiej serii, jakim jest Twierdza Krzyżowiec, Szlak Krzyżowca. I zatem misja dziewiąta, OAZA. Jak w poprzednim odcinku widzieliście, zniszczyliśmy sobie szczura. Tak, dokładnie, nawet czterech. Tak, dokładnie czterech. A teraz mamy Saladyna. Zatem w końcu się doczekacie odpowiedniego materiału, bo tym razem nie raszuję, bo wbrew pozorom nie wiem, czy bym dał radę dwa tysiące golda i zraszować.
Czekamy na rozkazy.
Wątpię. Wątpiłbym. Ma tam trochę strzelców.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Czy ta misja jest trudna? Nie wydaje mi się. To jest kolejna misja. Standardowa. Oczywiście musimy wybudować wieżę. <coughs> Z drugiej strony, by wybudować jakiś sensowniejszy fortyfikację. A jak na razie damy sobie z tym spokój. Budujemy jeden dom i poczekajemy, poczekamy sobie na początkowe surowce. Hmm, właśnie. Jak mowa o surowcach. Musimy też szybko kupić drewna. Tak, wiem, dużo chatek drwali zrobiłem. Trochę nawet za dużo bym powiedział. Ale potrzebujemy bardzo dużo drewna. Na sam początek, jak się mówi, na rozkręcenie naszego biznesu potrzebujemy troszeczkę więcej gotówki. Się mówi, że pomysł jest najważniejszy. Co jest prawdą, ale... Ale w naszym przypadku potrzebujemy niestety więcej hajsu, dobra.
Zawsze gotowi.
Ustawmy sobie to tutaj. Chyba trzeba zainwestować w rolnictwo.
Zapasy drewna są zbyt szczupłe, sir.
Dobra, nie ma co kupować teraz drewna. Teraz się będzie robiło drewno. A my w tym czasie sobie...
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Oczywiście weźmiemy moich ulubioną jednostkę, jaką jest konna... E, arabska jazda. Inaczej konny łucznik. Tak.
Potrzeba złota.
Najlepszy, kurczę, youtuber. Zna jednostki, zna wszystkie jednostki w grze.
Zerowy podatek to jedno, ale może pomyślałbyś o jakimś małym podarunku.
No tak naprawdę nie zna. To jest takie... Ech.
No, śmiało.
Zbudujemy sobie... <clears throat> O nie. O nie. Źle zbudowałem. Co teraz poczniem? Proste. Burze. Jest nierówno. Tutaj musi być prosta linia. Fiksy, patrzcie. O, trochę już budował. Ile ma kamienia? Raz. No, okej. On szybciej produkuje kamień. Spokojnie dogonimy go w produkcji. Czy żelazo potrzebuję w tym momencie? Raczej nie. Potrzebowałbym młyny. Takie dwa, powiedzmy, na początek. Tutaj sobie budujmy.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Naprawdę? Jak to mało? <clears throat> Kurde.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Kurczą mi się zapasy. Ale co my tam się będziemy przejmować zapasami? No. Moje gałgaństwo, przepraszam, ale bywa. Okej.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Mhm. Trochę po... będziemy głodować trochę, ale to tam nic się nie stanie. Przecież jeszcze nikt nie umarł z głodu.
Twoja popularność spada.
O nie, moja popularność spada. Lajki spadają, nie, <laughs> subskrypcje. Może beka trochę. Trochę beka mam z YouTube'a, ale to tam taki mały szczegół. Popularność mi spada. Hmm, okej. Mamy już widać mój piękny zamek. Prezentuje się bardzo majestatycznie. Tak, <laughs> nie ma lepszego zamku. Okej. Żywność się już produkuje, co mnie bardzo cieszy. I teraz przydałoby się coś zacząć, e, zacząć zarabiać, tak sądzę. Z drugiej strony, nasze wrażenie, ja próbuję zbudować zbyt duży zamek, który tak naprawdę nie jest mi potrzebny. Tak duży. Dobra, zanim on... O nie. Te trzy jednostki są podejrzane, a już myślałem, że jadą na mnie. Dobra, jak na razie wszyscy się rozwijają, wszyscy żyją w zgodzie i przyjaźni i miłości. To mnie bardzo cieszy. No, jest. Okej, wybudowaliśmy jeszcze trzy, bo myślę, że to nie wystarczy tyle mąki. Okej, mamy kamień. Jak mamy kamień, możemy zbudować kolejną wieżę. Niesamowitą. Jest.
<coughs> I na, nasz zamek nabiera jakichś kształtów. Tylko tak sobie myślę, czy nie zwiększyć produkcję. Nie, na pewno zbudujemy sobie tak. Zrobimy, zbudujemy sobie domy. Teraz przyjdą ludzie. I zrobimy z nich klasę robotniczą. No tak, <laughs> wszyscy,
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
wszyscy są tu klasą robotniczą. <coughs> Tak, będziemy się utrzymywać z y, kopalni. Okej, nie wiem jak on tu przyszedł, ale umie się teleportować. Niezłe. I to już w średniowieczu. Ta technologia idzie coraz bardziej do przodu. Mnie czasami imponuje. Ale będę musiał zmusić tutaj kostków od transportu. Dobra, tutaj nie robimy wieży, bo tu jest niepotrzebna wieża. Ale ten punkt taki troszeczkę bardziej strategiczny. Wiecie? Ale miesza z tym. <clears throat>
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się.
O nie.
Jesteśmy atakowani!
Oni nas atakują. Czemu mnie atakujecie? Typy. <coughs> Dobra, trzeba zacząć przemyśleć trochę rzeczywistość. O. Tutaj tak zrobimy. Tutaj zbudujemy wejście tu. Wejście tu. Nie. Taki jeden mały odstęp. Musi być równo. Lubię, jak jest czasami równo te zamki budowane. No. I to wygląda sensownie. A po co nam żelazo? W jednym celu sprzedaży. To będzie tak, taki mały motor gospodarczy.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Takie strony tutaj też byśmy mogli sobie tak wybudować. To nie jest głupie. Ale widzę, że żywność idzie bardzo spoko.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Nie wiem, buduję jeszcze jedną chatę. Bo widzę, że będziemy tak potrzebowali pracowników. Także siak. Bo widzę, że tu kamień, ten, kamień się wydobywa zbyt szybko. Trzeba go troszeczkę usprawnić. <clears throat> Tu, tu. Przepiękny zamek. Niezłe blanki.
Siedziba otoczona.
Otoczyłem zamek. Czuję się dumny. Kurczę, ale ze mnie architekt.
Twoja popularność rośnie.
O, słyszeliście, moja popularność rośnie. Lajki wracają, suby też. Jak fajnie. <laughs> Których nigdy nie było. Tak. Dokładnie, których nigdy nie było. No dobra, nie mogę narzekać.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Jesteśmy atakowani.
No czemu mnie atakujecie? Co ja wam zrobiłem? Typy. Okej, dobra. No to mamy piękny zamek. To można więcej chcieć <clears throat> w tym momencie. Na przykład więcej do kamienia, żeby ukończyć go.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
I to jest mój przepiękny zamek nie do zdobycia przez komputer. Podkreślę to, przez komputer. siedem.
Za mało złota, mój panie.
Jesteś drugim największym władcą.
Okej. Tutaj to zrobimy. <clears throat> To porobimy. <clears throat> Tak, będę chciał sprzedawać przede wszystkim pieczywo, a nie mąkę. Bo widzę, że tej mąki mamy za dużo. Kamień teraz też sprzedam. Nie dokończyłem zamek. Kto w... I teraz pytanie, kto odpierniczył taką fuszerę? To... Ale spokojnie. Mam kamień. Spoko. Mamy kamień, teraz już teraz mogę sprzedać go na regalu. Gdzie wy idziecie sobie tu. Wy idziecie sobie tu. A wy idziecie sobie tu. Czemu akurat tak sobie zostawiam? Bo powiedzmy
Jesteśmy atakowani.
kawaleria może jak się przebije przez tutaj takie podstawowe zabezpieczenia mojego zamku, czy coś jakoś. Trzeba sobie jakoś radzić, tak? A, więc jeszcze to chciałem budować. I to. Po co? Pytacie. Nie chcę robić żadnych pracowni do sprzętu, jak chodzi o rycerzy krzyżowców. Teraz sobie tak myślę,
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
że robimy sobie takich dziesięć kusz, dziesięć tych i zrobimy sobie kusz, kuszników.
Uwaga!
Potrzeba nam broni, ser.
Uwaga! Szybki marsz! Na rozkaz!
Pewnie zapytacie, po co mi kusznicy?
Ser?
Odpowiedź jak zwykle, jak zwykle prosta.
Gostek ma ciężki, ciężko zbrojnych żołnierzy. Jak mnie zaatakują, moi łucznicy będą się tyrać, będą strzelać, wydadzą tysiąc strzał na jednego typa. A tak kusznik weźmie dwa razy strzeli i padnie. Taki typ. No.
Na ramię broń!
Więc oni idą na wieżę. Dobra, wyjdźcie tu. A dobra, ty idź sobie tutaj, typ. No. I tak mam zabezpieczony już zamek przed jakimkolwiek szturmem. Teraz się skupimy na ofensywie. Hmm. Jak chodzi o ofensywę, to może tak gospodarkę testujemy. Bo lubię. I oczywiście został jeden dom. A jak mam hajs? Czemu nie? Budować kościoła.
Nasz skarb pustoszeje. Lud czci twoją osobę, panie.
Szeje.
Widzisz, oni mnie czczą. Tyle wygrać. Ale tak sobie myślę, że zbudujmy jeszcze jeden kościół. Żeby w ogóle taki szacun na dzielni był. Bo tutaj o dwa kościoły w jednym zamku.
Lud czci twoją osobę, panie.
Mm. Będzie fajnie. Mówię wam. A teraz się skupimy na mojej ulubionej jednostce.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Jest bardzo fajna i przyjemna. Może rozpracujmy jakiś już plan początkowy. Zobaczmy, co on robi. Robi tu fosę. Zbędny wydatek jego. Fosa jest za darmo jak coś w tej grze. Chyba. Zobaczmy. O, jest za darmo. Jest za darmo, nie potrzebujemy. Z drugiej strony nie potrzebujemy fosy. To jest misja, która jest tak wbrew pozorom na luzie. Możemy... E, ja wolę się upewnić.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Jak to możecie mieć, mieć towaru, no? Nie pojmuję tego. Dobra, teraz będziemy dużo żelaza dostawali. To mnie bardzo cieszy. Ale nie potrzebuję już z was. De facto. Możecie już wracać do domu.
Zapasy złota są zbyt szczupłe, sir.
No są szczupy, no.
Lud czci twoją osobę, panie.
Czemu religia jest tylko na jeden? A, bo to zależy od liczby mieszkańców. Chyba tak. Ile jest kościół na jakąś tam... Jaki jest to kościół na liczbę mieszkańców? Może. Nie pamiętam tych mechanizmów tak dokładnie. To jest przykre i smutne. Ale czy, ty, czy to jest istotne? Wątpię.
Potrzeba złota.
Okej. Mamy już jakąś armię konnych.
Można byłoby już myśleć o jakimś szturmie. <clears throat> Czy coś. Ile ma żołnierzy? Ma s-, o.
Jesteś drugim największym władcą.
No. Widzicie, gra mnie nie szanuje. A ktoś pisał w odcinku, że nie szanujecie i w ogóle, ale gra mnie nie szanuje, boty mnie nie szanują.
Jesteśmy atakowani.
Ech. Nikt mnie nie szanuje. Tak, nikt mnie nie szanuje. <laughs> Nawet boty. <laughs> Ale nie, dobra. Bądźmy troszeczkę bardziej poważniejsi.
Potrzeba złota.
I zacznijmy myśleć nad jakimś szturmem. Bo to już mija szesnaście minut. Jak zobaczyliście, troszeczkę zbudowaliśmy nasz piękny zamek. Ale przychodzi taki czas w życiu każdego mężczyzny, żeby trzeba złapać za pałę, kogoś go zbić tą pałą. A naszą ofiarą będzie ten Saladyn. Co on robi? Mm. Tak, zwiększa morale swoich jednostek. Jak widzicie tutaj takie kropeczki są jego morale. Jak dobrze pamiętam, zwiększa to chyba życie jednostkom. Niewiele. Chyba. Tak sądzę. Nie jestem pewny. Ja tego nie jestem pewny, tego mechanizmu, bo coś jakoś było. <clears throat> Ale czy ja... O.
Jesteśmy atakowani. Lud czci twoją osobę, panie.
Będę taki.
Nasz skarb pustoszeje.
No. Tak ma być. Teraz podatki.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Boże, oni mi obijają już jednostki. <coughs> Niech się zajmą jednostki, które odpowiadają za obronę. Dobra, my zrekrutujmy białe, albo nie.
Wasza łaskawość?
Inżynierów, najpierw inżynierów.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Jak możemy pomóc?
szesnaście nam wystarczy.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Hmm. Nie potrzebujemy drewna. Mamy już nadto drewna i...
Potrzeba złota.
Hmm, właśnie. Za dużo tego drewna. Potrzebuję go. O kurczę, ma już dwa tysiące uzbierane. No i zacznę on kumulować to. Dobra. <clears throat> Z drugiej strony po co mi inżynierowie, jeśli mogę wziąć konnych i wystrzelać im ich łuczników? Boże, zbędny wydatek.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Dobra, sprzedajmy wszystko. Prawie wszystko.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
O. Dobra, weźmy tych konnych. Ich jest stu dwudziestu. Powiedzmy, że nie wszyscy są łucznikami, strzelcami i tak dalej, et cetera. No, dokładnie.
Zapasy złota są zbyt szczupłe, sir.
Dokąd tym razem?
I zaszturmujmy, a w tym czasie niech się zbierają surowce i w ogóle. Zróbmy jak, jakąś rozpierduchę. <clears throat> Na taki dobry początek. Pójdziemy sobie tutaj sobie obić ich. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Hmm. Szybko się pozbyli zbrojnego. O nie.
Jesteśmy atakowani.
O nie. Nienawidzę tych machin. Bo one dziesiątkują takie duże armie. Ale spokojnie. Za chwilę to zniszczymy.
Wiadomość od Saladyna. Nie sprawia mi przyjemności to, co widzę. Nie mogę zawieść moich ludzi.
No też mi to nie sprawia przyjemności.
Upokorzony.
<coughs> E, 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 ja nie zostałem upokorzony jeszcze.
Wiadomość od Saladyna.
Przepraszam. Bitwa jeszcze trwa.
Jest oczywiste, że nie jesteś żadną przeszkodą dla moich oddziałów. Poddaj się, mój przyjacielu.
O, widzicie, nawet ten bot mi przynajmniej nie obraża. Nazywa mnie przyjacielem. Bo jakiś przyjaciel próbuje zabić drugiego przyjaciela poprzez wojnę. Dobra. Mamy zniszczone jednostki. Jest dobrze. Znakomicie. Co z tego, że nas <laughs> dziesiątkowo tak trochę. <coughs> Dobra, zrobimy dzisiaj taki dłuższy odcinek. Taki poniedziałkowy. Poniedziałkowy? Tak, to jest poniedziałkowy odcinek. A, A i dzisiaj jest, jest nowa seria na kanale. Więc oczekujcie. A, co do szampańskich momentów. Będzie niebawem.
Jesteś najznamienitszym władcą.
Niebawem to oznacza, że w następnym miesiącu. Tak. Polecam. Najlepszy youtuber. <laughs> YouTuber. Może to słowo jest śmieszne. <coughs> Tak trochę. A faktycznie. Kurczę, co ja zrobiłem? Ja się tu tak bawię, a ja jeszcze tą stronę mam tu. Przydałaby się większa armia. No, gincie. No, już.
<coughs> Jest. Kurczę, straciłem większość armii. <clears throat>
Chwalebne starania.
Już myślałem, że miałem otwartą bramę. No. Teraz sprzedajmy troszeczkę surowców. <clears throat> Trochę kamienia. Trochę żywności. Zróbmy kolejny dom. Gdzie mamy? Przy pięciu brakuje do maksymalnej liczby. <clears throat>
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Zapewne. Brakuje.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Ach. Nie, dobrze mi poszło. Zobaczmy, ile mają żołnierzy. Mają pięćdziesięciu pięciu. <clears throat> Świetnie. I teraz zrobimy takie coś. Wiadomo w jakim celu. O, niego. Próbujcie. No, w ten sposób będziemy ranić innych jego żołnierzy. Świetna strategia, co nie?
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Hmm.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Po co mi klucz? Potrzebuję armii, ludzie. Czekajcie, coś... Coś, ktoś mi zabija. Albo się mylę. <coughs> O. Dobra. Dobra, szliwani. Zróbmy asasynów, wiecie? Przydają, <laughs> przydadzą się takie jednostki.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Nie masz wystarczającej ilości towarów.
<clears throat> Dobra, dochodzi już dwudziesta piąta minuta, my już to skończmy.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Tą zabawę. Asasyni, wiecie co robić. Rozkaz sześćdziesiąt sześć. Jeśli ktoś oglądał Star Wars, to ten wie, o co chodzi. No. Strzelajmy sobie gdzieś tam tych łuczników, albo spróbujmy ich sięgnąć. O, znakomicie. trzydziestu trzech stało ich. Widać, że coraz lepiej.
Jesteśmy atakowani.
O, używają tej samej strategii. Dobra, no to macie od dwóch stron. Też umiem tak strzelać, typy.
Strzelajcie, li... Ty. <coughs>
Wiadomość od Saladyna. Hmm, sytuacja rzeczywiście wygląda na ciężką. Może trzeba zmienić plan.
O nie, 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 ty. Idziesz. Idziesz, idziesz. O, w dupę. O nie. O nie. Ale spokojnie. Moje profesjonalne jednostki wygrały kolejną bitwę.
Wiadomość od Saladyna. Jesteś potężny na polu walki, ale czy jesteś też sprawiedliwy?
Znów jestem najlepszym youtuberem na YouTubie.
Zdaję się na twoją łaskę.
No. Łaskę. Hmm. Nie ma takiego czegoś jak łaska.
Zwycięstwo!
Oczywiście trzy korony. Miał więcej drewna, no tak, bo ja zniszczyłem moje pracownie. O, troszeczkę niewiele, niewiele więcej kamienia, ale żelazo porobiło. Nie wierzę, więcej kamienia. O kurde be. Poległych, oczywiście Saladyn. Najwięcej mu poległy. Poległo. Zabite jednostki, no zabiłem troszeczkę więcej. No, miał więcej poddanych, no możemy uznać, że był lepszy. No, zatem to są wszystkie statystyki, on miał więcej poddanych. No. No i to już jest już jedna piąta. Nawet nie, nie. Jeszcze nie ma jednej piątej, jeszcze jedna misja i będzie jedna piąta. No, kolejna misja, w której będę zbudowywał zamek, bo nie będę tu raszował. Tutaj też nie będę raszował, bo też nie ma sensu. Z drugiej strony tego sułtana Abdullah mógł bez problemu szybko zniszczyć, ale to już w następnym odcinku. Widzimy się w kolejnych odcinkach. No, jak codziennie. Do zobaczenia. Cześć!